Państwa, mieszkańców Krakowa, Wieliczki, całej Polski powiemy na przykład, że byli ludzie nawet z Gdańska dzisiaj, bo tak co chwilę ktoś się po prostu przedstawia. Żeby pokazać to miejsce, żebyście mogli wejść, dotknąć. Faktycznie ten dom będzie dla osób starszych w przyszłości, będzie dla osób potrzebujących. No to szczerze mówiąc, to może być to dla nas. Nie ukrywajmy, że wcześniej czy później to możemy my tutaj przychodzić i potrzebować pomocy.
Tutaj znajduje się kamień węgielny z groty Narodzenia Pana Jezusa, który został poświęcony na placu Świętego Piotra przez papieża Franciszka i zostanie wmurowany jako kamień węgielny tutaj w mury tego budynku i zostanie tutaj. Tutaj znajduje się haft wykonany ręcznie na jedwabiu, który papież Jan Paweł II otrzymał podczas swojej pielgrzymki do Japonii, a został przekazany przez kardynała Dziwisza na rzecz tego budynku. Proszę sobie zobaczyć, jak może wykonanie jest.
Jest Niesamowite. Ale gdzie on będzie wmurowany, jak budynek już stoi?
Będzie takie symboliczne miejsce, jest na razie jest przygotowane, także to będzie takie symboliczne, tak, dokładnie.
Aha. A czyli będzie widoczny pewnie taki za szkłem, takie coś. Mhm.
Czyli wmurowane to jest takie symboliczne słowo, dlatego że on po prostu będzie tak w ścianie tutaj na zawsze już. Tutaj mają Państwo widok na Pola Miłosierdzia tak i na rondo Światowych Dni Młodzieży, na którym ułożona jest mozaika kwiatowa w kształcie kontynentów.
Aha. Tak, tak. Aha.
I znajduje się też Krzyż Światowych Młodzieży.
Znajdujemy się w apartamencie papieskim na Campus Misericordiae w Brzegach, w którym papież będzie nocował w sobotę na niedzielę w trakcie czuwania młodzieży. I proszę powiedzieć, jakie są wrażenia po zwiedzaniu tego apartamentu?
Skromniutkie, piękne, dostojne. No robi wrażenie ogromne, bo wiemy, kto tutaj będzie nocował i jak jest to ważna osoba w tym dniu, który zaczynają się te Światowe Dni Młodzieży i ta najważniejsza osoba i tyle młodzieży, co tutaj będzie. No robi wrażenie, jestem wzruszona.
Jeśli założymy, że 2 miliony ludzi przyjedzie do nas, no, niektórzy mówią 1,5 miliona, okej, dobrze. A niech nas w telewizji oglądnie 300 milionów, 400 milionów, bo szanowni Państwo, tu będzie tych 400-500 telewizji to widziało. Więc jeżeli im powiemy, że dom już mamy, magazyn już mamy, teraz potrzebujemy klinikę, a nie dla siebie, bo to najłatwiej to jest powiedzieć, a potrzebujemy tutaj dla nas. To już mamy, ale potrzebujemy dla tych, co są najbardziej potrzebują.
Z radością spełniamy życzenia Ojca Świętego Franciszka, by w roku miłosierdzia powstawały dzieła miłosierdzia. Niech ten dom służy potrzebującym i wszystkim przypomina słowa Pana Jezusa: błogosławieni miłosierni. Panie, spraw, by nikomu nie brakowało chleba, a ten dom niech będzie przypomnieniem dla wszystkich, że chlebem należy się dzielić. Stanisław Kardynał Dziwisz, 2 lipiec 2016 rok. Tutaj Pan Burmistrz powiedział, to jest Księga Miłosierdzia naszych dobrych czynów. Pamiętajmy, miłosierdzie, mamy 14 uczynków, w sumie 7 co do duszy i 7 co do ciała, w różnym wymiarze, nie muszą być to wielkie, ale pragnę, żebyśmy te słowa zapisali, bo to jest pewne nasze życzenie do nas samych.